E, co? Kolejna paczka do ciebie. Zajebiście. Nie za dużo zamawiasz? Nie, bo mam Letyshops. Co masz? Taki serwis cashback. Zwracają mi część hajsu za zakupy w necie. Aby to było prostsze i wygodniejsze, możesz ściągnąć sobie aplikację na telefon. I z jakich to stron można zamówić? Allegro, AliExpress, Media Expert. Czyli jakbym zamówił sobie coś na Allegro razem z Letyshops, to właśnie Letyshops zwróciłoby ci połowę kwitu. A kurwa jeszcze jedno. Co? Skąd ty bierzesz na to wszystko pieniądze? Od mojego sugar daddy. Mm. Cox. Nie no, podpierdalam ci pieniądze z komunii. Hehe. A co tu się odpierdala?
A co ty tu robisz?
Nie wiem, może mieszkam?
Miałeś wyjechać na studia.
No wyjechałem.
To co tu robisz?
Mam do uczelni pół godziny drogi.
Niedobrze.
Gdzie są kurwa moje meble?
No bo jest taka sprawa.
Gdzie jest kurwa łóżko?
Pod mostem.
Co kurwa?
Oddałem Menelowi. Niech się chłop wyśpi.
A gdzie reszta?
Pali się w kominku.
Nawet dywanu nie ma!
Przyszedł taki ziom, zwinął go, włożył pod pachę i spierdolił przez okno.
Ty, kulfon. Sam jesteś kurwa kulfon. Kiedyś byłem helikopterem. Czym byłeś? Helikopterem. Chyba helikopterem. Latałem se. No. Strzelałem karabinem. Co? No byłem takim w kurwę dużym helikopterem. Nie wiem, wojskowym? Oj tak, byczku. Miałem różne misje. Jakie na przykład? Musiałem przetransportować krowę. Że co kurwa? Krowa się zesrała w locie. Kiedy ty niby byłeś tym czymś? W innym wcieleniu czy kichuj? Nie, wczoraj. Jak kurwa wczoraj? No wróciłem najebany do domu i wiesz, położyłem się i... Pewnie kurwa wszystko muszę zrobić, nawet pokój posprzątać śmierdzielowi, majtki wyjebane na środku. Mówiłam, czyste majtki do szafki! W ogóle, a, co to? Sra się do kibla, a nie w majtki! Łóżko niepościelone, wszystko wyjebane. Kurwa. Pod poduszką chyba jakieś cukierki. Po co mu przy laptopie papier toaletowy i mydło? Nie wiem, kurwa. Talerze i szklanki fixa, wszystko ujebane sosem. A co to to jest zlew do chujca? Powiem tak każda matka. Jeszcze to tylko nasrać na środku i tak trzeba będzie zrobić. Co tu się odpierdala? Czy on robi to, co myślę? Kurwa! Kuba, co ty robisz w batonie? Mamo, to nie tak jak myślisz! Co ty robisz? A o czym myślałaś? Eee, kurwa, nie interesuj się, dobra?
Chyba nie myślałaś, że ja...
Gnojcu, do nauki, a nie!
Dobra, luz.
Ubijasz jakieś jajca czy ciul wie co?
No miałem ochotę.
Na psotę, kurwa, chyba!
Że co?
Do nauki powiedziałam! Masz trzydzieści lat! Pasuje w końcu zdać tą ósmą klasę podstawówki!
Jedno?
Jedno to zapalnik.
Fakt.
Dwa?
Do dwóch nie siadam.
Ja też.
No widzisz?
Czyli trzy.
Weź po cztery.
Jakie?
Obojętne. Byle nie mózgojeby.
Leszki.
Może być.
Może jakąś seteczkę jeszcze przyjebiemy?
Serio?
No dobra, no wezmę połówkę.
Dobra, sztok albo wyborowa.
A chuj, wezmę Finlandię. Po królewsku, kurde bele.
Ty, szczota!
Znamy się?
Zajebista bluza.
Dzięki.
Gdyby nie ona, to wywiózłbym cię do lasu.
Na grzyby?
Sam jesteś grzyb.
Co ty ode mnie chcesz w ogóle?
Po prostu nie podobasz mi się.
Nic ci nie zrobiłem nawet!
Radzę ci tej bluzy nie ściągać.
Dlaczego?
Bo jak ją ściągniesz, to pobawimy się w chowanego.
O, to zajebiście!
Tylko ciebie już nikt nie znajdzie.
Jednak nie zajebiście.
Twój wybór.
Ale w domu chyba mogę ściągnąć.
Nie, nawet masz się w niej kąpać.
Aha.
Skąd masz tą bluzę?
No na Mitok masz ją teraz w preorderze. Nawet Skittlesy dałem do paczki.
Ty już je pewnie wjebałeś, parówo.
Hmm. Mordo, zacznij się modlić. To do mnie? A do kogo? Zamknąć mordy, próbuję się modlić. Milcz, demonie! Ty szatańskie orangutanie.
Księdzu, masz przejebane.
I co mi zrobi? Rzuci we mnie moherem? Wyskakuj z sutanny, idziemy na solówę. Kobiet nie chędoże, znaczy nie bije.
Przecież ty jesteś baba.
Jestem mężczyzną. A nie masz małego.
Uuu.
Skąd wiesz? Bóg mi powiedział.
Nie! Zwolnij!
No co ty, mamo?
Zwolnij, głupcze!
Mamo, to jest autostrada.
To nie znaczy, że musisz tak zapierdalać!
Jedziemy ledwo stówkę, ale już rzucam kolejny bieg.
Ja ci kurwa wrzucę! Klik trójeczka! Jedziemy stówkę na trójce?
No jak?
Matko bosko!
Dlaczego to auto się tak drze?
Co ja tu robię?
O, ręczny był zaciśnięty.
Co?
Już lepiej?
Co ty masz w bani?
Prędkość, mamo.
Ty chory pojebie! Prędko to pojedziemy do grobu!
Need for speed.
Twój stary speed!
Gaz do dechy!
Nie!
Tak!
Ratunku! Nitro!
Powiedz, że tego nie zrobiłeś.
No dobra, to ja byłem.
No ty gnoju.
Ale odkupię ci ten materac.
Jaki materac?
No spałem kiedyś u ciebie.
No i?
I się zlałem w majty.
Co?
Później jeszcze się zesrałem i zżygałem.
Ja w tym śpię?
I ty w tym śpisz.
Ale nie o to mi chodziło! Ale przyznaj, poszło niezłe kombo. I jak to nie o to? Czy mi piwo wychlałeś? Ale przecież masz dziesięć lat. To raczej nie. No ja wypiłem. Ta pierdolenie o Chopinie. Jebłem se browarka. Masz dziesięć lat. A ty masz dwadzieścia trzy i tak bym cię przepił. Jadę do sklepu. O, wrócił. No i jak było? Co się tak drzesz? Sra! Zamknij mordę!
Eee, co?
Jak było w budzie?
Rób mi lepiej pierogi, mam wkurwiony.
Aż tak?
A nawet mi nie mów.
Masz już jakieś oceny?
Może mam.
Pewnie same piąteczki.
Ha, dostałem pałę z matmy.
Tempa dzida!
No i pałę z W F u. <laughs> Ale warzywo! Mam to po tobie, ziemniaku.
Dobra, idę ci robić pierogi, grubasie.
Chleb tam lep.
Lepę to zaraz ty dostaniesz! Za złe oceny, deklu!
Ciekawe od kogo. Wróciłem i dawno nikomu nie wpierdoliłem! Mm.
Dlaczego mnie ugryzłeś?
Nie ugryzłem cię.
To ty?
Co ja?
To ty. Wiesz, jak to kurwa boli?
Robię tatuaże.
Ja ci zaraz kurwa zrobię tatuaż.
Zajebisty, co nie?
Co w tym takiego ładnego?
<laughs> O, widziałeś tylko na ręce.
No nie ma więcej przecież.
Założysz się?
Gdzie niby?
Zobacz na dupie.
Że co kurwa?
No jak?
Ugryzłeś mnie w dupę?
I to nie raz.
No co za pojeb kurwa! Szczepiony jesteś przynajmniej! Co to wścieklizna czy co?
No daj się ugryźć.
Sam się ugryź!
Ty, amebo. Słyszysz mnie czy nie? Zjadłem ci psa. Podjebałem ci wczoraj sto złotych. Nie no wiesz, z tym kwitem to żartowałem, Mordini.
A co, psa też wjebałeś?
Nie no, Mordini.
Oddawaj hajs.
Mordo, no.
Co złoty pęcino?
Wiesz, mogę inaczej ci to oddać.
Jak?
Ty już dobrze wiesz jak.
Pybało cię?
No dobra.
sto złotych do jutra.
Bo co?
Bo dojadę ci brata.
Ty jesteś moim bratem, idioto.
No właśnie.
Nie będę płakał.
Trzy poziomy wkurwienia, gdy telefon jednak nie ładował się przez noc. Poziom pierwszy. Bateria. Ze smutku jesteście wyczerpani jak bateria w waszym telefonie. Lol. Wyczerpanie przeistacza się we wkurwienie, którego nawet Makłowicz nie pojmie. Masz ochotę polać sosem ten kabel od ładowarki i wpierdolić go ze smakiem niczym spaghetti. Poziom drugi. Bomba z akumulatora. Już to czułeś, że telefon się nie ładował. Pierwsze co zrobiłeś, to wymyśliłeś plan, na czym rozpierdolisz ten jebany telefon, a później tą pierdoloną ładowarkę. I przy okazji cały dom, i noże pół osiedla, zależy jak i kto cię podkurwi. Poziom trzeci. Jasny pierdol. Jogobella chuj cię strzela. Znaczy piorun cię strzela. Wybuchasz elektrycznością. Wszystko dookoła pochłania jebany prąd. Wyjebało kory. Lol. Ojciec dzwoni po elektryka. Rozpierdalasz wszystkie ładowarki we wszechświecie, żeby nikt już sobie nie naładował. Taki z siebie zimny drań.